Hej, witam was serdecznie, z tej strony hallack. Słuchajcie, moi drodzy, na piaskownicy zostały dodane lighty dziesiątego poziomu, ale nie tylko, po prostu rozszerzono tam y, właściwie tierowo do ósemek, czyli można sobie na przykład hatekiem ósmego poziomu pojechać, czy dziewiątego. Przypominam, że poprzednio nie można było i trzeba było grać dychami albo lightami troszeczkę mniejszymi. To, co tu widzicie, to już kiedyś wam pokazywałem. Ten czołg, no to chyba największa, może nie niespodzianka, ale największy przebój będzie tego wszystkiego. Zaraz wam pokażę, jakie są parametry. Ogólnie dodano chyba pięć czołgów lekkich dziesiątego poziomu. No i niektóre są na papierze fajne, a inne są <laughs> trochę gorsze. Natomiast w praniu dopiero się okaże, jak gracze sobie z nimi poradzą. Co takiego jeszcze? Odnośnie piaskownicy, e, podobno spodobało im się to, co stało się z artylerią. Powiem szczerze, że jest to, jest to dosyć ciekawe, zakładając, że oczywiście będziemy mieli e, zmniejszenie ilości artylerii, że to naprawdę będzie wprowadzone. Dla mnie dwie artylerie to by było optymalnie, maksymalnie, żeby były dwie artylerie. To by było super. No niestety prawdopodobnie do tego nigdy nie dojdzie. Nowe lighty, jak są ogłuszane, to będziecie mogli zobaczyć na moim filmiku z piaskownicy. Niestety nie mogę go wrzucić na razie, ponieważ wszystkie filmy z piaskownicy muszą być zatwierdzone przez Wargaming. Ja już film zrobiłem, wysłałem do zatwierdzenia, ale odpowiedzi na razie żadnej nie ma, więc trzeba poczekać. Oczywiście nie musi być tak, że oni te filmy zaaprobują, mogą odrzucić, jak coś im się tam nie spodoba, no to mogą odrzucić i nie pozwolić na publikację, także lipa. Co tutaj ciekawego? Tak widzicie, jak to wygląda w poszczególnych drzewkach. France, później Rosjanie, później Niemcy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj są wszystkie właściwie mm, dane nowych lightów. Tak jak wam mówiłem, pięć sztuk, czyli T sto L T yy, radziecki, czy tam rosyjski, później mamy R H M, czyli Rheinmetall Panzer, kurczę, już nie pamiętam, jak to się nazywa, zaraz, zaraz. No nieważne, Rheinmetall niech będzie niemiecki. Później mamy Sheridan, e, to znaczy nie wiem, to jest może jakaś, mm, jakaś próbka Sheridana, bo z czołgiem Sheridan mało to ma wspólnego, co prawda działo jest, ale Sheridan bez pocisków wiadomo jakich, a na razie mechanika gry World of Tanks raczej nie umożliwia dodanie pocisków kierowanych. No to jest nie Sheridan moim zdaniem, no to taka troszeczkę popierdółka. Później mamy A M X trzynaście sto pięć i mamy W Z sto trzydzieści dwa jeden.
Powiem wam tak, jak tylko widzi się te parametry, to niektóre czołgi być może nawet trochę są przesadzone. Właściwie musicie odpowiedzieć sobie na takie pytanie. Jeżeli gracie czołgiem lekkim ósmego poziomu i rzucało was na dychy, to czy były bitwy, w których naprawdę udało wam się świetnie grać? Jeżeli jesteście na tyle dobrym graczem, że mieliście takie bitwy na dychach lightem ósemką, to znaczy, że teraz, jeżeli zrobicie sobie te lighty, no to to jest coś już zupełnie, to jest inny wymiar czołgu zupełnie. Słuchajcie, kilka rzeczy, w które nie chciało mi się wierzyć tak naprawdę. E, muszę wam o tym powiedzieć. Największy przebój to będzie to, czyli rosyjski T sto L T. Ewidentnie, on jest niesamowicie szybki i ma na pewno najlepszy pancerz z tych wszystkich czołgów. Z przodu pod wielkim kątem, zresztą tutaj możecie to zobaczyć zaraz, pod wielkim kątem ma sto dwadzieścia milimetrów, no to kurczę, nie wiadomo ta płyta ile ma. Na szczęście z boku ma czterdzieści. No, gdyby dowalili ze sto, to już była naprawdę przesada. Wieża jest bardzo, bardzo taka płaska, plackowata totalnie. No i czołg nie należy do jakichś tam super małych. Ma opuszczanie działa y, słabe, czyli pięć stopni, natomiast jego zrywność i zwrotność jest niezwykła. Y, a przynajmniej to, co widziałem, ponieważ nie udało mi się jeszcze zagrać tym czołgiem. Trzeba wam wiedzieć, że na piaskownicy obecnie jest tak, iż można raz zagrać lightem i żeby móc jeszcze raz zagrać, to trzeba trzy bitwy albo dwie, ale wydaje mi się, że trzy, rozegrać zupełnie innym czołgiem. Dopiero jak rozegramy, to wtedy można sobie znów jedną bitwę lightem pojechać i tak w kółko. Prawdopodobnie to jest wprowadzone po to, aby no, na bitwach, w bitwach, przepraszam, nie przeważały czołgi lekkie, prawda? Żeby stworzyć jak najbardziej optymalną, optymalną bitwę, podobną do tego, co jest na normalnym serwerze. Także ja to rozumiem jak najbardziej. Jeżeli mamy sprawdzić te lighty, no to one muszą walczyć z dziesiątkami ciężkimi, dziewiątkami, medami i tak dalej, i tak dalej, a nie tylko lighty kontra lighty. Co tutaj ciekawego? Oczywiście, tak jak wcześniej wam mówiłem, ktoś, komu udawały się dobre bitwy na dziesiątkach ósemką, no to teraz będzie miał wszystkiego więcej i wszystkiego lepiej praktycznie. Przede wszystkim penetracje nowych lightów są potężne. Zobaczcie, że tutaj mają penetrację, no tu nie ma średnich, ale to są wszystko penetracje chyba powyżej dwustu trzydziestu. Może jakiś czołg ma troszeczkę mniej. No, Sheridana nie liczę, chociaż Sheridan też może inne działo zamontować. Spodobało mi się działo w Rheinmetallu.
niemieckim. Zdecydowanie, wydaje mi się, takie najbardziej pasowne jest działo. Rusek ma to, co normalnie zawsze mają, czyli działo o troszeczkę mniejszych obrażeniach, trzysta dwadzieścia, natomiast większej szybkostrzelności. Franca z D P M-em wychodzi najmniej, no ale wiadomo, że to magazynek, a Chinol jest tak chyba mniej więcej po środku. D P M jego, z tego co pamiętam, jest najwyższy. Zresztą tutaj mamy, zobaczcie, D P M-y poszczególnych to jest dwa i pół tysiąca, dwa tysiące sześćset, dwa tysiące czterysta, tysiąc osiemset to Franca i dwa tysiące siedemset ma Chińczyk. Ilość H P wzrosła potężnie. E, Tutaj rosyjska maszyna ma tysiąc pięćset, czyli od razu tak jakbyście mogli jeden strzał więcej przyjąć. tysiąc sześćset Niemiec, Sheridan to samo, tysiąc czterysta, czyli najmniej ma Franca i tysiąc pięćset ma, e, W Z. Na uwagę zasługuje zasięg widzenia. Tutaj akurat chyba na tym screenie nie wiem, czy to jest. Aha, tutaj są dziewiątki, to możecie sobie popatrzeć. Akurat to tego tutaj nie ma, ale mogę wam powiedzieć, że największy zasięg widzenia ma Rheinmetall niemiecki i to jest aż czterysta czterdzieści metrów. To jest potężnie. Później troszeczkę mniej mają wszystkie te pozostałe czołgi. Niemiec zdecydowanie tutaj najlepiej. No i co mnie zaskoczyło najbardziej w tych czołgach? Słuchajcie, moc na tonę. Czy to tu w ogóle jest? Ym, nie ma, jest troszeczkę niżej. No to wam powiem, że dwa pierwsze czołgi, czyli zarówno rosyjski czołg, jak i niemiecki, mają ponad pięćdziesiąt koni na tonę. Ja nie wiem, czy to nie zostanie zmienione. Mam nadzieję, że zostanie, bo to jest trochę przegięcie po prostu. Czołg ten pod górkę jedzie na przykład sześćdziesiąt na godzinę, wyobraźcie sobie. Oczywiście przy graniu lightem to powoduje, że bardzo szybko osiągamy pewne miejscówki, ale z drugiej strony mamy tak duży zasięg widzenia, że możemy zostać wykryci. Dodatkowo Niemiec ma dziesięć stopni opuszczania działa, więc to jest jego przewaga nad mm, czołgiem rosyjskim, ale czołg rosyjski po prostu potrafi odbić. Chinol jest tak po środku mniej więcej, a o dziwo Francol, yy, czyli A M X trzynaście sto pięć, ma osiem stopni opuszczania działa, wyobraźcie sobie. To jest taki trochę ewenement. <laughs> Amerykaniec też ma dziesięć stopni z tego co pamiętam. Co tu jeszcze można o tym powiedzieć? Ja rozegrałem tylko Niemcem bitwy. Niestety pech mój polegał na tym, że raz mnie wylosowało na Ensku. No i tam zrobiłem chyba z tysiąc dwieście obrażeń, nawet nagrałem tą bitwę. Tylko czekam właśnie na akceptację.
E, a później się motałem, bo nie wiedziałem, jak odblokować czołgi. Nie, nie domyśliłem się przez jakiś czas, że trzeba innymi zagrać. Ale jak już zagrałem i w końcu zrobiłem, chciałem zrobić drugą bitwę, no to mnie wyrzuciło na Himmelsdorfie. <laughs> Kurczę. Moim zdaniem, moi drodzy, jeżeli jest test pojazdów lekkich, no to W G powinno odblokować inne mapy, bo trzeba wam wiedzieć, że nie ma wszystkich map na piaskownicy, tylko są jakieś tam wybrane, prawda? Powinni trochę takich innych. Wiem, że stepy też są, bo zwykłym czołgiem grałem i dalej nie. Powtarzały się te trzy mapy, tylko Ensk, Himmelsdorf, stepy. Także troszeczkę lipa. No powiem wam, że w porównaniu do czołgów ósmego poziomu to te dziesiątki są wymiatające. Wydaje mi się, moi drodzy, że osoby, które lubią grać lightami, no to teraz będą w swoim żywiole. Naprawdę. Są penetracje już takie, że normalnie na goldzie tyle się miało, prawda? Na szczęście, o dobra rzecz, pociski goldowe, nie wiem jak w innych, ale w Niemcu to widziałem, że tam nie powodują jakichś potężnych przyrostów penetracji. No bo jeżeli będzie tam jakieś działo, że na goldzie naprawdę będą potężne penetracje, no to <laughs> podejrzewam, że ludzie będą kosmiczne wyniki tym kręcić. E, także wprowadzono troszeczkę czołgów takich e, opancerzonych. No zobaczcie, jak to wygląda. No kurczę. Ta wieża jest naprawdę bardzo, bardzo płaska, chociaż trzeba przyznać, że cały czołg jest długi. Łatwo w niego trafić, ma czterdzieści z boku kadłub i czterdzieści z boku wieżę ma. Później niemiaszek. W niemiaszku działo tak dosyć średnio e, wygląda. Nie jest to też jakieś super celne działo, z tego co pamiętam, albo zero trzydzieści osiem, albo zero trzydzieści sześć. Także żadnej precyzji niemieckiej tutaj nie uświadczycie, ale obrażenia zadaje czterysta, trzysta dziewięćdziesiąt, także to jest coś. W niemiaszku jeszcze jest ten bardzo, bardzo mocny silnik, aczkolwiek skręt Niemcem no jest po dużym łuku. Z tego co widziałem, to rosyjskim pojazdem bączki w miejscu kręcili, a Niemcem to już tak nie za bardzo. Później co tam mamy? France, no Francji w ogóle nie grałem tym pojazdem, absolutnie. No i Sheridan, taki pudełkowaty im wyszedł ten Sheridan. Muszę tam zobaczyć, co to w ogóle jest za model. Pewnie to jest jakiś prototyp albo co. Nie wiem, ale strasznie brzydki wygląda. Strasz, strasznie brzydko wygląda ten czołg.
Nie podobał mi się. A, i jeszcze jedna rzecz. Niektórzy pewnie myślą, że to taka przepotężna płyta pancerza jest. Otóż nie. Z przodu pancerz jest tam czterdzieści czy trzydzieści. Ogólnie idzie nowe. Dla wielbicieli czołgów lekkich nadchodzą dobre czasy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Po prostu te dychy, te dychy rządzą. W porównaniu oczywiście do ósemek, które, przypominam, również były losowane na dychy. No tu będziemy mieli taki minus, że za każdym razem będziemy na dychach. No to jest oczywiste. Dobra, moi drodzy, to tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.